Przewodniczącego Rady Powiatu wraz z radnymi Rady Powiatu w Bielsku Podlaskim, pana Sławomira Jerzego Snarskiego, starostę bielskiego oraz wicestarostę Piotra Bożko wraz z pracownikami Starostwa Powiatowego i podległych jednostek powiatowych. Pana Andrzeja Stepaniuka, przewodniczącego Rady Miasta w Bielsku Podlaskim wraz z radnymi, a jednocześnie dyrektora drugiego Liceum Ogólnokształcącego z białoruskim językiem nauczania w Bielsku Podlaskim wraz z młodzieżą, która dzisiaj przedstawi montaż słowno-muzyczny.
Na czele z księżmi dziekanami, szanowni samorządowcy na czele z panem burmistrzem, panią wójt, panami wójtami, z radnymi, szanowne służby mundurowe na czele z komendantami, przedsiębiorcy, prezesi, dyrektorzy, droga młodzieży, wielce szanowne sztandary, porty sztandarowe.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. I jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam. Radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Przeszło tysiącletnia historia państwa polskiego obfitowała w wiele wydarzeń natury politycznej, społecznej i gospodarczej. Były to okresy wzlotów i upadków, lecz najbardziej tragiczny okazał się koniec osiemnastego wieku. Trzej potężni sąsiedzi Polski, korzystając z osłabienia naszego kraju, podzielili jego ziemię pomiędzy siebie i wprowadzili własne rządy. Naród pozbawiony własnego państwa, rozdarty przez zaborców i intensywnie wynaradawiany, zachowywał mimo tych działań jedność i tożsamość. Polaków, zarówno zamieszkujących ziemie etnicznie polskie, jak i tych, którzy żyli na terenach narodowo mieszanych, łączył wspólny język, tożsamość narodowa oraz pragnienie utrzymania tradycji i starych obyczajów. Polska, wykreślona z mapy świata, pozostała w sercach i w myślach Polaków. Daremne jednak były próby wyzwolenia ojczyzny. Powstania zbrojne kończyły się przegraną z przeważającymi siłami wroga. Ten ciężki okres niewoli trwał ponad sto dwadzieścia lat. Walczyli i ginęli Polacy w obcych armiach z wiarą, że walka ta przyniesie Polsce niepodległość.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Pójdziemy z okopów na bagnety, pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty.
Rozkwitają pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róże, najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży, najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Józef Piłsudski był zdania, że Polacy, jeżeli chcą odzyskać niepodległość, muszą mieć własną siłę zbrojną. Utworzył więc w Galicji formacje paramilitarne, strzelec i drużyny strzeleckie, które miałyby stać się zaczątkiem przyszłego wojska. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, wczesnym rankiem, z rozkazu Józefa Piłsudskiego wyszła z Krakowa w stronę zaboru rosyjskiego pierwsza kompania kadrowa, stanowiąca w zamyśle jej twórcy straż przednią powstającego Wojska Polskiego. Rozkaz Józefa Piłsudskiego z dnia piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że jako pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granice rosyjskiego zaboru jako czołowa kolumna Wojska Polskiego idąca walczyć za odrodzenie ojczyzny. Wszyscy jesteście żołnierzami. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska i pozdrawiam was jako pierwszą kompanię kadrową.
Jesienią tysiąc dziewięćset piętnastego roku polskie trzy brygady liczyły około dwudziestu tysięcy żołnierzy. W październiku tysiąc dziewięćset piętnastego roku w wyniku działań wojennych ziemie polskie znalazły się pod okupacją niemiecką i austriacką.